Właśnie ze względu na połazowanie dzień dwudziestego szóstego grudnia, czyli świętego Szczepana, uważany je za taki najbardziej radosny przy świętach. A teraz tą radosną nowinę zapołazuje nam Antek.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Hojka, hojka, zieleni się trowka, zieleni się trowka. Siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z garnka. Siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z garnka. Anioł ku nim przyleciał i tak im powiedział, że się Jezusek narodził, co by każdy wiedział. Że się Jezusek narodził, co by każdy wiedział. Uni się go zlękli, na kolana klękli. Wszystkie łyżki i waziszki wypadły im z ręki. Wszystkie łyżki i waziszki wypadły im z ręki. Wypadły im z ręki, jak się dowiedzieli. I z darami do Betlejem wszyscy pobieżeli. I z darami do Betlejem wszyscy pobieżeli. My są jeszcze kapkę mali, na sunkach my przyjechali. Chcemy wam tu kolędować, połaźniczkę ofiarować. Niech się wam tu dobrze darzy w zimie, w lecie, a i w jarze. Niech dukatów dycki miejcie, a o nas też nie zabyjcie. Hej, kolenda, kolenda!